Pobyt księdza Michała Sopoćki w Warszawie związany był z Wojskiem Polskim, w którym służył jako kapelan w latach 1918-1924. Obsługiwał cywilno-wojskową kaplicę na Marymoncie, należącą do parafii księży Marianów na Bielanach. Tamże ksiądz Michał poznał późniejszego błogosławionego, księdza arcybiskupa Jerzego Matulewicza. Ksiądz Sopoćko, pełniąc swoje obowiązki w wojsku, nie pozostawał bierny wobec wrogich Polsce działań komunistów. Między innymi wraz z Marianinem, księdzem Zygmuntem Truszyńskim, zorganizowali Straż Obywatelską, która uniemożliwiła komunistom organizowanie antypolskich wieców na cmentarzu Powązkowskim. Przez to stali się przedmiotem ich nienawiści, a nawet zemsty. 20 października 1920 roku wieczorem ksiądz Michał w drodze powrotnej ze szpitala przy ulicy Dzikiej do kościoła na Marymoncie został napadnięty i mocno pobity przez trzech mężczyzn. Dzięki dwóm żołnierzom, którzy opacznie znaleźli się w okolicy, uszedł z życiem. Przeprowadzono śledztwo i wszyscy bandyci zostali aresztowani. Niestety, policjant, który wskutek interwencji odprowadził do aresztu jednego z bandytów złapanego przez obu żołnierzy, został potem na dworcu gdańskim zamordowany. Ksiądz Sopoćko dowiedział się o tym od wdowy po zmarłym policjancie, której na jej prośbę udzielił materialnego wsparcia. Marszałek Józef Piłsudski, który dowiedział się o tym incydencie, przydzielił księdzu Sopoćce powozik z dwoma końmi i drugim ordynansem, by mógł bezpiecznie odwiedzać chorych w szpitalu i powierzone mu oddziały. Ksiądz Sopoćko, będąc kapelanem w kościuszkowskim obozie, wywarł bardzo dobre wrażenie na marszałku Józefie Piłsudskim.
Przy spotkaniu z nim nigdy nie wysuwał się naprzód, ale marszałek zawsze wzrokiem wyszukiwał kapelana, z którym witał się pierwszy. W styczniu 1921 roku ksiądz Michał przybył do Wilna na wybory do Sejmu, który miał zadecydować o przynależności Polski do tak zwanej Litwy Środkowej, utworzonej 9 października 1920 roku wskutek buntu generała Żeligowskiego. Ksiądz Michał, korzystając z okazji, odwiedził kilka znanych parafii: Rudomino, Turgiele, Taboryszki, Onżadowo, Bieniakonie i Soleczniki. W efekcie głosowania Sejm Wileński zadeklarował połączenie Litwy Środkowej z Polską. Po ustaniu działań wojennych ksiądz Michał kontynuował rozpoczęte studia na Uniwersytecie Warszawskim, na sekcji moralnej Wydziału Teologicznego, a jesienią 1922 roku wstąpił do Wyższego Instytutu Pedagogicznego, by uzupełnić swoją wiedzę z dydaktyki i pedagogiki. Wśród kolegów byli przeważnie bezwyznaniowcy, dlatego wywiązywały się między nimi ostre dyskusje światopoglądowe, dotyczące między innymi istnienia duszy ludzkiej. Ostatecznie argumenty księdza Sopoćki okazywały się nie do podważenia. Na wiosnę 1924 roku ksiądz Sopoćko przeprowadził badania nad dziećmi w szkołach podstawowych i średnich w sprawie wpływu alkoholu na rozwój zdolności u młodzieży i napisał pracę dyplomową Alkoholizm a młodzież szkolna. Praca ta została wydana w Przeglądzie Pedagogicznym w 1924 roku. Pozycja spotkała się z wielkim uznaniem. W Warszawie zorganizował się później Związek Księży Abstynentów, a posłowie na Sejm zapraszali księdza Michała często na zebrania dotyczące wartości abstynencji. Jako kapelan wojskowy troszczył się o rozwój moralny żołnierzy, ale także religijny, stanowiący fundament dla postawy moralnej. Kaplica na Marymoncie, choć mogła pomieścić kilkaset osób, była zbyt mała wobec potrzeby żołnierzy. Nabożeństwa dla wojska odprawiały się przeważnie na placu otoczonym z trzech stron koszarami. Na wiosnę 1924 roku ksiądz Michał poprosił władze wojskowe o powiększenie kaplicy przez dobudowę kruchty i apsydy.
Szef budownictwa, pułkownik Zajączek, chętnie się na to zgodził i przez lato bezkształtny budynek zmienił się w prostokątny kościółek jednonawowy z trzema ołtarzami, barokową elewacją i wejściem od szosy, a nie od koszar, jak dotychczas, co utrudniało ludności cywilnej udział w nabożeństwach. 16 listopada 1924 roku odbyło się poświęcenie kościoła pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Polski na Marymoncie. Był to pierwszy w Polsce kościół poświęcony Matce Bożej Królowej Polski. Biskup polowy Stanisław Gall pismem z dnia 26 listopada 1924 roku podziękował księdzu Sopoćce za owocną pracę dotychczasową, przenosząc go na wyższą odpowiedzialną placówkę w Wilnie. Warszawę opuścił ksiądz Michał Sopoćko w grudniu 1924 roku i udał się do Wilna. Tu kończy się nasza opowieść o okresie życia w Warszawie księdza Michała Sopoćki. Ale nie kończy się jego przygoda z wojskiem. W następnym odcinku zapraszam do Wilna. Tam również poznamy kapelana Wojska Polskiego, księdza Michała Sopoćkę. Zapraszam.